trzy, dwa, jeden, dzień doberek wszystkim. Tak, to moja taka oaza, powiedzmy, że palmowa i migdałowa na razie, ale migdały docelowo pójdą do gruntu. Jak widzieliście, Waszyngtonia została pozbawiona liści, bo przemarzły po prostu. Stożek wzrostu jest ok, tutaj trochę podeschło, ale myślę, że da radę. Tak więc widzieliście wymiar tych roślin, jak podlewałem, także jest spoko. Nie wiem, co z tym daktylowcem, nadal myślę, czy go sprzedać, czy go trzymać jeszcze w tej donicy w kastrze. I tak to wygląda. Zobaczcie, teraz wyjąłem cytrynę. Kurde, jakie to są bomby. Teraz widzicie, tu dwie, mała trzecia, czwarta na środku, piąta po prawej, szósta po prawej z tamtej strony, siódma wisi jeszcze. Tak, tak. A tutaj stalewiak ma, jak się nie mylę, wiciokrzew. On bardzo ładnie pachnie. To jest wiciokrzew yy, prze, przewiercie, rcień? Przewiercień, ale wiem, że są tu dwie odmiany, ta i ta, ale z jednej już sobie uciekła gałązka. Ja miałem to w szklarni i powiem wam, że no kwitło, ale strasznie usychało. Za ciepło było. I w tamtym roku wykopałem, posadziłem i się przyjęło tutaj i właśnie chcę, żeby tak po garażu, wiecie, puścić jakieś druty, nie wiem, zobaczę, żeby się to pięło tutaj. No, tak więc zakątek stalewiakowy tak wygląda. Przy, przy grillu tutaj drzewa pełno pod tym. Parasol się rozłoży.
Trawa trochę podrośnie, jeszcze posadzam tutaj różne rośliny, wszystko już czeka. Kiedy sadzę? Przypominam jeszcze raz, pod koniec kwietnia, nie wcześniej, bo tutaj potrafią być przymrozki tak znienacka za dwa tygodnie albo za trzy na przykład. Dobra, trzymajta się. Yuccą rostrata, o. <laughs> Do zobaczenia. Migdał jeszcze raz. Zobaczcie, no cudo. Ciekawe, czy coś pojem z migdała. To jest trzyletni, a to jest około dwuletni. I tamten jest około trzyletni, no. Tylko tu się rozdwoił. No i ten cieniutko kwitnie. Tam parę puścił kwiatków, ale ten trzyletni to po prostu bomba. I w takiej donicy około dwudziestolitrowej. Dobra, lecę zrobić film. Dziękuję wiadomo za co. Trzymajcie się. Na razie. Hmm. Skończymy dzisiaj na cytrynce. A tu dwie wiszą, czyli mam ich więcej. Czekajcie. Dwie, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No dobra, siedem. To jednak tak samo chyba. Dobra. Na razie.